Chcesz zostać bogaty i żyć jak milioner? Ja też. A wiesz, kto jeszcze chciał być bogaty? Mężczyźni i kobiety ze średniowiecza. Zostanie osobą zamożną i rozpoczęcie życia pozbawionego materialnych potrzeb i pełnego luksusów to jedno z najczęstszych marzeń ludzi obecnie. Ale to pragnienie nie zaczęło się niedawno. Chęć gromadzenia bogactw i dóbr konsumpcyjnych była stałym elementem historii ludzkości. Ubóstwo było w średniowieczu głoszone jako cnota przez Kościół, a także uważane za drogę do świętości. Z kolei bogactwo budziło podejrzenia, zwłaszcza jeśli istniała możliwość, że bogaci zdobyli swój majątek w niejasny sposób. Jednak nie zawsze tak było. W ciągu nieco ponad 1000 lat trwania tego okresu historycznego społeczeństwo przeszło od systemu feudalnego z trzema warstwami społecznymi – biedni chłopi, duchowni i szlachta – do nieco bardziej złożonego społeczeństwa charakteryzującego się pojawieniem się klasy średniej. Właśnie pod koniec tego okresu osoby bez szlacheckiego pochodzenia zaczęły gromadzić znaczne fortuny dzięki wysiłkowi, okazji i biznesowej inteligencji. Zgromadzone bogactwa pozwoliły tym mieszczanom wywierać duży wpływ polityczny i społeczny, manipulować interesami politycznymi i pełnić funkcje mecenasów ważnych artystów. Ponieważ w średniowieczu nie było trenerów motywacyjnych, książek samopomocy, które nauczały, jak się wzbogacić, ani inwestycji w kryptowaluty, ludzie zwykle zajmowali się ograniczoną liczbą konkretnych biznesów, które jednak były bardzo dochodowe. Te inwestycje pozwalały szybko powiększać ich fortuny i sławę rodzin, z których niektóre stały się najbardziej wpływowymi w Europie, osiągając szlachectwo i ważne stanowiska polityczne. Z tego powodu ten film będzie dotyczył najbardziej dochodowych biznesów w średniowieczu. Jeśli więc chcesz się wzbogacić, polub film i zasubskrybuj, bo możliwe, że niektóre z tych biznesów nadal będą dobrą inwestycją w XXI wieku. Obecnie w każdej kuchni znajdziemy produkty i przyprawy do przyprawiania potraw. Są tam w małych słoiczkach z etykietami takimi jak czarny pieprz, goździki, gałka muszkatołowa, imbir czy cynamon. Znawcy wiedzą, jak ich używać, by jedzenie miało pyszny smak i odpowiadało smakoszom. Ale był czas, kiedy przyprawy były prawdziwym luksusem. Te przyprawy nie służyły tylko do nadawania smaku, ale także do konserwacji żywności i produkcji leków, co zwiększało ich atrakcyjność. W Europie nie uprawiano tych przypraw, pochodziły z dalekich terenów Azji, takich jak Indie, Chiny i wyspy Moluki, które dziś należą do Indonezji. Ktoś musiał więc podróżować do tych miejsc i negocjować ich zakup, a potem transportować je do Europy. Ponieważ większość trasy odbywała się statkiem, do handlu przyprawami potrzebni byli zręczni żeglarze. Żadna flota w średniowiecznej Europie nie dorównywała umiejętnościom Wenecjan i Genueńczyków.
Wenecjanie zdominowali handel przyprawami dzięki strategicznemu położeniu, które łączyło świat islamski z Europą. Ich główną siłą była niezrównana flota morska w średniowieczu, bo jak możecie się domyślić, w Wenecji dzieci uczą się żeglować, zanim nauczą się jeździć na rowerze. Ponadto Wenecja założyła porty handlowe w Konstantynopolu i Aleksandrii, z których mogła bezpośrednio negocjować z muzułmanami i Bizantyjczykami import produktów z Azji przez Morze Czerwone i wschodnie Morze Śródziemne. Wenecjanie stworzyli efektywny łańcuch handlowy, który pozwalał im kupować towary po niskich cenach i sprzedawać je na wielkich europejskich targach i jarmarkach. W ten sposób od XIII wieku ugruntowali swoją pozycję europejskiej potęgi handlowej, nie mając konkurencji. Przez krótkie momenty ich hegemonia była podważana tylko przez Genueńczyków. Genua była inną potęgą morską i historycznym rywalem Wenecji. Jej kupcy nie zmarnowali okazji, by dołączyć do lukratywnego handlu przyprawami. Ponieważ nie mogli korzystać z wenecjańskich tras, musieli stworzyć własne szlaki handlowe do Azji Centralnej, które przebiegały przez Kaukaz lub Morze Czarne. W przeciwieństwie do Wenecjan, Genueńczycy korzystali zarówno z dróg lądowych, jak i morskich. Jednak żadnemu z tych miast nie podobała się myśl o dzieleniu się handlem przyprawami, więc często wypowiadali sobie wojnę. Ostatecznie w 1381 roku Wenecja zwyciężyła w wojnie chiogijskiej z Genuą, umacniając swoją dominację w handlu wschodnim. Wielu ludzi zajmujących się tym handlem, jednym z najsłynniejszych był Mikołaj Polo, ojciec znanego Marco Polo. Mikołaj i jego brat Maffeo Polo przemierzali Azję, negocjując produkty, które potem sprzedawali w Europie. W ten sposób zdobyli znaczną fortunę. Jego syn Marco poszedł w ich ślady jako kupiec. Nie myślcie, że Marco Polo podróżował po Azji dla przyjemności. Handel tymi produktami był tak ważny i generował tak duże dochody, że z zamiarem odkrycia nowej trasy innej niż używane przez Wenecjan i Genueńczyków, Krzysztof Kolumb wyruszył na Indię, a skończył odkrywając Amerykę. Teraz ty możesz jechać do Azji, negocjować i kupować tanie produkty, by sprzedawać je w Europie drożej. To świetny pomysł na biznes, który już realizują prawie wszystkie firmy i korporacje. Chociaż handel przyprawami i egzotycznymi produktami, jak jedwab czy porcelana, przynosił ogromne pieniądze, średniowieczna gospodarka opierała się na rolnictwie i hodowli. W średniowieczu większość ludności żyła z ziemi. Zróbmy pauzę, by zauważyć, że większość ludzi nadal żyje z ziemi, bo mięso, mleko, warzywa i jajka nie spadają z nieba. Teraz wróćmy do filmu.
Dochody, władza i hierarchia społeczna zależały od tego, kto posiadał więcej ziemi i uzyskiwał z niej największe korzyści. Rolnictwo było kręgosłupem systemu feudalnego, a feudałowie byli właścicielami wielkich obszarów ziemi, na których pracowali ich poddani. Ci oddawali im daniny, a także część plonów. Ziemia była więc nie tylko źródłem jedzenia, ale i jednostką produkcji gospodarczej. Główne uprawy to zboża, takie jak pszenica, żyto, jęczmień i owies. Uprawiano też warzywa, owoce, rośliny lecznicze oraz przeznaczano ziemię pod winnice i gaje oliwne. Poza rolnictwem chłopi zajmowali się hodowlą zwierząt. Hodowla dostarczała nie tylko mięsa, ale i cenne produkty, takie jak wełna owiec, mleko, sery i jaja. Zwierzęta pociągowe pomagały w pracach polowych, a obornik służył do nawożenia ziemi. W całej Europie rolnictwo i hodowla były kluczowe dla utrzymania ludzi, ale najwięcej bogactwa gromadzili feudałowie, którzy oprócz pobierania danin i zatrzymywania części plonów, często byli właścicielami młynów, tłoczni wina czy pieców, za korzystanie z których pobierali opłaty od chłopów. Wielkie fortuny wielu rodzin szlacheckich, a nawet monarchów, pochodziły z kontroli i eksploatacji rozległych obszarów ziemi. Im większy teren kontrolowano, tym większe bogactwo i władza były zdobywane. Jedynie Kościół mógł konkurować z feudałami pod tym względem. I tak jak słyszysz, w średniowieczu Kościół nie tylko promował wojny, takie jak krucjaty, pobierał dziesięciny i sprzedawał odpusty. Kościół katolicki w Europie odegrał ważną rolę w rozwoju i innowacjach rolniczych. Jak to robił? Klasztory posiadały duże, produktywne obszary ziemi, które były efektywnie zarządzane. Szacuje się, że Kościół posiadał około 1/3 całej uprawnej ziemi w Europie, choć niektórzy historycy twierdzą, że było to nawet około 50%. Klasztory, zwłaszcza należące do zakonów benedyktynów i cystersów, wprowadzały nowatorskie techniki rolnicze, takie jak trzyletnia rotacja upraw, ulepszenia pługa, młyny wodne, rozwój systemów nawadniających oraz wprowadzanie nowych upraw. Przez lata te instytucje stały się centrami eksperymentów rolniczych i zachowania wiedzy. Kościół uzyskiwał tę ziemię dzięki darowiznom od szlachty, królów i chłopów, którzy chcieli zjednać sobie władzę religijną lub po prostu zbawić duszę. Jednak ta akumulacja ziemi spowodowała niezadowolenie wśród szlachty, ponieważ Kościół zyskał ogromną władzę ekonomiczną i polityczną, a biskupi i opatowie zaczęli uczestniczyć w lokalnej polityce niczym zwykli feudałowie. Duchowni mieli to jasno. Trzeba inwestować w ziemię, bo Pan Bóg już jej nie tworzy. Napisz w komentarzach, czy chciałbyś zostać rolnikiem i posiadaczem ziemskim.
Jeśli jednak nie podoba ci się wizja budzenia się o świcie przy pianiu koguta, żeby uprawiać ziemię i opiekować się zwierzętami, zawsze możesz zainwestować w nieruchomości, które później wynajmiesz i stopniowo zaczniesz czerpać zwrot z inwestycji i zysk. To rada, którą dziś często dają guru finansowi na Instagramie, YouTube i TikToku. Wiesz, ci, którzy mówią, że kup 6 domów, wynajmuj 5 i mieszkaj za darmo w jednym, ale nie mówią, skąd wziąć pieniądze na zakup tych domów. Oni nic odkrywczego nie wymyślili, bo życie z rent było modelem biznesowym już w średniowieczu. Biznes był prosty. Feudałowie i klasztory, które kontrolowały wielkie obszary ziemi, pobierały czynsz od chłopów, którzy tam mieszkali i pracowali. Był to bardzo dochodowy i bezpieczny sposób na zarabianie bez pracy. Na terenach wiejskich dzierżawiono pola uprawne, winnice, młyny, ogrody, a nawet prawa do pastwisk i lasów. Oczywiście nie odbywało się to chaotycznie, lecz istniały prawne umowy, w których określano prawa i obowiązki obu stron. Umowy mogły być na stałą rentę, gdzie chłop musiał płacić ustaloną corocznie kwotę w naturze, na przykład zboże, wino, wełna lub w pieniądzach. Były też umowy połowiczne, gdzie chłop dzielił się połową plonów z panem. W południowej Europie popularne były umowy typu cens emphyteutique, czyli długoterminowa dzierżawa ziemi za stałą roczną opłatę. Umowy mogły być ustne lub pisemne, choć te drugie były częstsze w miastach. W niektórych włoskich i flamandzkich miastach pod koniec średniowiecza tworzyli już wyrafinowane umowy. W miastach dochód z rent pochodził z wynajmu domów, sklepów, warsztatów, stoisk na targach oraz praw do eksploatacji pieców czy młynów miejskich. Na przykład nie było rzadkością, że drobni rzemieślnicy nie mieli własnego warsztatu i musieli płacić właścicielowi stały czynsz co miesiąc. Ten biznes był bardzo dochodowy, więc szlachta i mieszczanie stale inwestowali w takie nieruchomości, by później je wynajmować. Musieli jednak przestrzegać warunków umowy, zwłaszcza czasu jej trwania. A jeśli zastanawiasz się, czy to było opłacalne i czy można było żyć z takiego czynszu, pozwól, że odpowiem pytaniem. Dlaczego myślisz, że ten model biznesowy przetrwał do dziś? Innym rodzajem działalności przynoszącym dobre zyski było hotelarstwo i transport. Społeczeństwo średniowieczne było coraz bardziej połączone i nie mam tu na myśli połączenia internetowego, lecz poprzez handel, religię i kulturę. Aby to ostatnie mogło się odbywać, musiały istnieć środki transportu oraz możliwość zakwaterowania. Mimo że były one ograniczone warunkami infrastruktury tamtych czasów, hotelarstwo i transport były kluczowymi sektorami gospodarki średniowiecznej i rozwijały się razem, oferując możliwości biznesowe chłopom, mieszczanom, szlachcie i zakonnikom. W średniowieczu istniało kilka rodzajów miejsc noclegowych. Najpopularniejsze były zajazdy, gdzie podróżnym oferowano łóżko, jedzenie i picie za niezbyt niską cenę.
Znajdowały się one prawie zawsze przy głównych szlakach handlowych i w miastach. Obecnie znane są jako miejsca, gdzie spotykają się wszyscy elfy, krasnoludy i wojownicy przed podjęciem walki ze złym czarodziejem. Przynajmniej tak jest w powieściach fantasy na Wattpadzie. Były też gospody, trochę bardziej rustykalne, przeznaczone dla osób podróżujących ze zwierzętami. Nie można pominąć wspomnienia o ventas lub wiejskich schroniskach, które oferowały podstawowe usługi dla podróżnych. A jeśli byłeś pielgrzymem lub duchownym, zawsze mogłeś przenocować w gościńcu klasztornym prowadzonym przez zakony religijne. W tego typu miejscach oferowano takie usługi jak ciepły posiłek, łóżko do spania albo słomę do spania, stajnie dla koni i nawet latryny na potrzeby fizjologiczne. Jednak podróżni nie musieli martwić się tylko o to, gdzie przenocować. Ich główną troską było dotarcie jak najszybciej i bezpiecznie do celu podróży. Z tego powodu transport był także dochodowym biznesem w średniowieczu, choć ryzykownym. Ciągłe ataki bandytów, piratów, wojny i wygórowane cła czyniły przewóz wszelkiego rodzaju towarów trudnym zadaniem. Dlatego ci, którzy potrafili efektywnie działać w tej branży, byli bardzo dobrze wynagradzani. Główną drogą transportu była droga lądowa, a wykorzystywano zwierzęta juczne, takie jak muły, wozy ciągnięte przez woły lub konie. Woźnice byli zwykle zatrudniani przez bogatych kupców, choć niektórzy działali na własną rękę. Nierzadko podróżowano karawanami chronionymi lub wynajmowano dodatkową ochronę, gdyż nie mogli pozwolić sobie na stratę towarów w wyniku ataku. Transport lądowy służył także do dotarcia do miejsc niedostępnych drogą wodną. W regionach Europy, przez które przepływają rzeki takie jak Ren, Sekwana, Rodan czy Dunaj, zwykle przewożono towary jak sól, zboża, wino, wełnę i drewno na tratwach i łodziach. Był też handel międzynarodowy, możliwy tylko dzięki dużym portom, a do żeglugi potrzebni byli flisacy i armatorzy, których usługi nie należały do tanich. Przykładem sukcesu tego typu przedsiębiorstw jest rodzina Grimaldich, obecna rodzina królewska Monako, która w przeszłości była ważnym rodem genueńskim zajmującym się morskim transportem towarów i osób. Grimaldi posiadali własną flotę statków, z których znaczna część była uzbrojona, by zapewnić bezpieczeństwo podczas podróży. Dzięki temu zmniejszali ryzyko utraty cennych produktów, takich jak wełna, sól, zboża, broń czy niewolnicy. Wszystkie te towary przewożono po Morzu Śródziemnym oraz szlakach prowadzących do Morza Czarnego i północnej Afryki. Jednak Grimaldi nie byli najbardziej udaną firmą przewozową na morzach. To wyróżnienie przypada Wenecjanom. Były to floty handlowe organizowane i finansowane przez państwo weneckie, które kilka razy w roku wypływały do konkretnych regionów, takich jak Syria, Konstantynopol, Egipt, Flandria czy Anglia.
Mude były państwową formą przedsiębiorstw żeglugowych, w których uczestniczyli armatorzy, kupcy i prywatni właściciele statków. Działały one w konwojach chronionych przez uzbrojone galeony. Floty dowodzili kapitanowie i oficerowie opłacani przez państwo, podczas gdy kupcy i bogate weneckie rodziny, takie jak Polo, inwestowali lub wynajmowali miejsce na statkach. Zyski z każdego rejsu były ogromne. Jeden udany rejs wystarczył, aby podwoić lub potroić kapitał początkowy. Wielu weneckich biznesmenów zbudowało ogromne fortuny dzięki udziałowi w Mude, odsprzedając cukier, bawełnę i przyprawy na rynkach Florencji, Londynu czy Brugi z bardzo wysoką marżą. Tak więc wiesz, zawsze możesz zajmować się przewozem osób i towarów. Wystarczy, że zarejestrujesz się w Uberze. Handel morski miał jednak problem w połowie średniowiecza. Kiedy kupcy docierali do portu obcego kraju, jaką walutą mieli płacić za towary? Na to pytanie odpowiedzią były kantory wymiany walut, które zapoczątkowały średniowieczny system bankowy. Początkowo bankowość budziła nieufność, ponieważ Kościół zabraniał lichwy. Jednak najinteligentniejsi biznesmeni szukali pośrednich sposobów na pobieranie odsetek. Tak powstały prowizje, sprzedaże na raty i weksle. W końcu, gdy nie potrafili usprawiedliwić bogactwa przed Bogiem, płacili Kościołowi odpust za posiadanie takich fortun. Jednym z głównych banków tamtych czasów był bank rodziny Medyceuszy. W okresie swojej świetności mieli oddziały w kluczowych miastach takich jak Florencja, Londyn, Genewa, Brugia i Rzym, z aktywami wartymi setki milionów florenów. Pozwoliło im to zgromadzić ogromny majątek w ziemiach, pałacach i pełnić rolę mecenasów takich artystów jak Michał Anioł i Leonardo da Vinci. Jeśli zastanawiasz się, ile mieli pieniędzy, szacuje się, że wartość ich majątku przewyższała dzisiaj 10 miliardów euro. Nic dziwnego, że rodziny zajmujące się bankowością miały tak wielki wpływ polityczny. Wielu bankierów finansowało wojny, krucjaty i kampanie królewskie, by otrzymać przywileje podatkowe, tytuły szlacheckie, posiadłości i dostęp do najważniejszych dworów Europy. Ich wpływ był tak wielki, że Medyceusze doprowadzili do wybrania dwóch członków swojej rodziny na papieży. Jednak Medyceusze, choć medialni, nie byli jedynymi bankierami sprawującymi władzę dzięki bogactwu. Inne włoskie rody, takie jak Peruzzi i Bardi, także wspierały monarchów i Kościół. Upadek tej ostatniej w 1345 roku spowodował trzęsienie ziemi gospodarcze w Europie. Stało się tak, ponieważ finanse Bardich były niemal całkowicie zależne od wypłacalności królów, których finansowali, a kiedy Henryk III Angielski przestał im płacić, ponieśli stratę, z której nigdy się nie podnieśli. Nie słuchali rad współczesnych guru finansów, którzy mówią, że trzeba dywersyfikować i inwestować w fundusze indeksowe S i P 500. Z kolei niemieccy Fuggerowie dywersyfikowali swoje interesy.
Choć główne zyski czerpali ze wsparcia dla szlachty i cesarzy Świętego Cesarstwa Rzymskiego, Jakob Fugger miał wizję inwestowania także w handel przyprawami i górnictwo. Bez wątpienia te bankierskie rodziny były jednymi z najpotężniejszych swoich czasów i historii, porównywalnymi do innych wielkich rodów, takich jak Rockefellerowie czy Rothschildowie. Nie tylko zawdzięczamy im dzisiejszy brutalny system bankowy, ale także dzięki średniowiecznym bankierom, zwłaszcza tym z Florencji i Genui, dokonano wielkich postępów w systemach księgowości i finansów. Więc już wiesz, jeśli chcesz się wzbogacić i nie wiesz, w jakie biznesy inwestować, możesz przyjrzeć się zwyczajom finansowym ludzi w średniowieczu. Być może dużo się od nich nauczysz i krok po kroku zbudujesz.